Wiesz, każdy z nas ma momenty, kiedy mu się po prostu nie chce. Nie chce się wstawać, nie chce się zaczynać, nie chce się znowu próbować. I to jest normalne. Motywacja. To uczucie, kiedy przychodzi i odchodzi, to jak fala. Czasem niesie się wysoko, a czasem po prostu się cofa. Ale prawdziwa zmiana, rozwój, sukces to nie rodzą się z fali emocji czy motywacji. One rodzą się wtedy, gdy robisz to, co trzeba, nawet kiedy się nie chce. To jest właśnie dyscyplina. Nie brzmi efektownie, nie jest sexy, nie daje natychmiastowych rezultatów, ale to ona buduje ludzi, których później podziwiasz. Każdy, kto coś osiągnął, miał dni zwątpienia. Każdy miał momenty, w których było ciężko. Różnica jest taka, że oni nie przestali działać. Bo zobacz, motywacja to emocja, a emocje są niestabilne. Raz jesteś na szczycie, a innym razem pod ziemią. Dyscyplina to decyzja, a decyzje budują tożsamość. Jeśli codziennie robisz coś, choćby małego, czytasz, nie wiem, dziesięć stron książki, ćwiczysz piętnaście minut, uczysz się nowego słowa, to nie chodzi o efekt po tygodniu. Chodzi o to, kim staniesz się, kiedy tego dotrzymasz. Nie potrzebujesz więcej motywacji, potrzebujesz systemu, który działa nawet wtedy, gdy motywacja znika. Potrzebujesz dyscypliny, która przypomina ci, kim chcesz być. Bo w pewnym momencie zdasz sobie sprawę, że w największą satysfakcję daje nie to, że ci się chciało, ale to, że zrobiłeś to mimo, że ci się nie chciało. Rozwój nie polega na wielkich skokach. Polega na powtarzaniu małych kroków, codziennie, konsekwentnie, w ciszy. A cisza to właśnie moment, w którym rośniesz najbardziej. Motywacja jest chwilowa. Dyscyplina trwała. A rozwój to nagroda za jedno i drugie.